Dzień dobry Państwu. Klaudia Sedlaczek-Hebda. Witam Państwa bardzo serdecznie w piątek, 5 września i zapraszam na najnowsze wiadomości z miasta i kraju. W październiku rozpocznie się przebudowa ulicy Jaworznickiej. Zniknie z niej kostka, a w jej miejsce pojawi się asfalt. Mieszkańcy z pewnością odetchną z ulgą, jednak kierowców przez około 2 tygodnie czekają utrudnienia w ruchu.
Prezes firmy Rembud Władysław Leśko zapowiedział, że w połowie października rozpoczną się prace modernizacyjne na odcinku od ronda przy Geosferze do skrzyżowania z ulicą Górnośląską.
Tam jest frezowanie nawierzchni, zdjęcie kostek brukowych, no i położenie nakładki ścieralnej.
Jak informuje wykonawca, wymiana nawierzchni potrwa około 2 tygodni. Na ten czas wprowadzona zostanie tymczasowa organizacja ruchu. Na odcinku od ronda do skrzyżowania z ulicą Wesołą obowiązywać będzie ruch wahadłowy. Następnie pojazdy w kierunku ulicy Górnośląskiej będą mogły zostać skierowane objazdem przez ulicę Wesołą. Równolegle firma Rembud prowadzi przebudowę ulicy Szczakowskiej.
W tej chwili skończyliśmy budowę kanalizacji burzowej. Ostatnie wpusty uliczne są zabudowywane. Kończona jest kanalizacja teletechniczna i wykonane roboty brukarskie, czyli montaż krawężników, no i wykonanie podbudowy, przygotowanie pod asfalt.
W połowie września ma rozpocząć się budowa parkingu naprzeciwko klubu Relaks, gdzie obecnie samochody parkują na terenie wyłożonym płytami.
15 będziemy zaczynać roboty związane z budową parkingu naprzeciwko klubu Relaks.
Zakończenie prac na pierwszym fragmencie ulicy Szczakowskiej planowane jest na początek listopada. Do skończenia firma ma również ścieżkę rowerową wzdłuż ulicy Upadowej.
W tej chwili jest przygotowana, utwardzona, wykorytowana, utwardzona. Natomiast na nawierzchni nie kładziemy z uwagi na to, że korzystamy z dojazdu do zaplecza i to będzie na samym końcu zrobione. Natomiast reszta prac jest wykonana.
Reprezentacja Polski zremisowała na wyjeździe z Holandią 1-1 w eliminacjach do Mistrzostw Świata. W roli selekcjonera zadebiutował Jan Urban. Jak kibice oceniają występ Polaków?
No tak w zasadzie, no ja wiem, no trochę się poprawili. <laughs> No więcej, no cóż mogę, oby tak dalej.
Średnio.
Czemu średnio, jak remis? To chyba dobry wynik.
Dobry, no pewnie jeszcze w Holandii, bardzo dobry, no.
Średnio najeżdża, ale dobrze, już lepiej jest.
Czemu średnio?
No wie pani, przegrywali, a później wygrali znowuż to.
No nie no, remis był.
No tak, ale później wygrali, było tą jedną bramkę, nie, to chociaż ten punkt jest.
Także nie miałem zastrzeżeń za dużych.
Prawie nie oglądałam, bo troszkę mnie denerwują.
Czemu panią denerwują?
Ale wczoraj dobrze grali. Bardzo dobrze. Także później sobie pooglądałam i dobrze poszło. 1-1.
Reprezentacja się, proszę panią, bardzo poprawiła i jestem zadowolony z takiego wyniku, choć mogli wygrać, ale jest wszystko ok. I jeżeli tak dalej pójdzie, no to gramy w mistrzostwach.
Super, bardzo fajny.
Czemu się pani
Niespodzianka duża, bo do tej pory to same były porażki, a teraz ten no, z Jaworzna
Selekcjoner.
Selekcjoner, no to właśnie pan Urban. Pan Urban, no, jak się okazuje, załatwił sprawę.
Jaworzyńska,
no to...
A jak się pani podobał mecz?
No wie pani, ja tak zupełnie nie oglądałam, bo patrzę na seriale, ale dochodziła mi, kibicowałam mężowi i im.
Czy podobał się? Częściowo tak. Duża zasługa naszego jaworznianina Jana Urbana, że dokonał takich zmian, zwłaszcza w drugiej połowie, znaczy tylko w drugiej połowie, ale i samo ustawienie zespołu myślę było tak, jak powinno być.
A jak pan ocenia grę Polaków?
Mogliby być jeszcze lepsi, no byli, ale kiedyś. No także w porządku, wszystko tak dobrze jest.
No słaby Lewandowski, niestety, nie wiem czemu, ale tak ogólnie nieźle.
A jak pani ocenia debiut selekcjonera?
Bardzo dobrze. Znaczy na ten moment się wykazał. Zobaczymy, jak będzie dalej. <laughs>
No właśnie w tym, że debiut selekcjonera był bardzo dobry. Także chodziło o to, że już on se z nimi radzi, a szczególnie, że puścił z powrotem tego naszego <clears throat> kurde, kapitana, tak.
Czyli myśli pan, że ma pomysł faktycznie na tą grę, żeby ona była coraz lepsza?
Nadaje się z tego względu, że potrafił to utemperować. Poprzedni trener by tego już nie zrobił, nie dało się.
Jak na razie dobry, zobaczymy, co będzie dalej.
Wprowadził nowych zawodników z warszawskiej Legii przede wszystkim, którzy dali sobie radę i pokazali, co potrafią. Stary selekcjoner, bardzo nie podobało mi się, że wprowadzał tego pana Dawidowicza. Uważam, że to był bardzo słaby zawodnik.
No to jest nasz człowiek z Jaworzna, także jeszcze sobie lepiej poradzi.
Czyli będzie awans?
Myślę, że tak.
Dziękuję.
Po barażach.
O tak! Będę trzymała kciuki.
No myślę, że tak, to znaczy każdy chyba w to wierzy, bo to bez sensu by było patrzeć na mecz, a bez awansów. Także to wszystko w sumie nie jest źle.
Jaworzno ma nowego miejskiego rzecznika konsumentów. Funkcję tę objęła Monika Bober, wieloletnia pracowniczka Urzędu Miejskiego, która związana jest z nim od ponad 25 lat. Jakie ma doświadczenie zawodowe i jak wyglądały jej pierwsze tygodnie w nowej roli, o tym opowiedziała w wywiadzie dla jawpl.
Jestem absolwentką Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Ukończyłam kierunek prawo administracyjne i od ponad 25 lat jestem pracownikiem Urzędu Miejskiego w Jaworznie. Przez swoją karierę, że tak powiem, <laughs> zawodową zaczynałam od pracy w Wydziale Organizacyjnym i Kadr, w którym pracowałam przez okres około 9 lat. Następnie przez 13 lat byłam pracownikiem Wydziału Zdrowia. Tam odpowiadałam m.in. za współpracę z jednostkami pomocy społecznej, opracowywałam wszelkie akty prawne dotyczące ich działalności. Dodatkowo zajmowałam się również kontrolami żłobków i klubów dziecięcych pod względem jakości spełnianej opieki wobec dzieci w wieku do lat 3 i kontrolę rodzin zastępczych, tutaj pod względem warunków, jakie są spełniane dla dzieci przebywających w pieczy zastępczej, czy są one zgodne z wymogami ustawy o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej. Następnie na 2 lata, że tak powiem, trafiłam tutaj do biura rzecznika i zanim objęłam tutaj stanowisko przez kilka miesięcy, zajmowałam się koordynacją spraw związanych z nieodpłatną obsługą prawną.
Trudno było wdrożyć się w te nowe obowiązki. Jak wyglądały te pierwsze tygodnie Pani pracy?
W zasadzie to w te nowe obowiązki musiałam wejść, że tak się wyrażę, z marszu. No było tutaj wiele spraw, które jeszcze rozpoczęła moja poprzedniczka i one wymagały tego, żeby się nimi dalej zająć. Jednocześnie napłynęło również wiele nowych wniosków, więc to wszystko <laughs> trzeba było się tym wszystkim szybko zająć. Oprócz zmiany na stanowiska rzecznika, tutaj jakby reorganizację przeszło w ogóle całe biuro, więc też nowa osoba się pojawiła, którą trzeba było wdrożyć w nowe obowiązki. Tego wszystkiego nie ułatwił również okres urlopowy, więc no było trudno, było ciężko, ale jakoś dałyśmy radę. Już mamy, że tak powiem, efekty tej pracy w postaci pozytywnie załatwionych w większości spraw dla konsumentów, także idziemy do przodu, <laughs> chociaż dalej te trudy jeszcze z nami są, ale mam nadzieję, że w jakimś momencie już troszkę tej stabilizacji poczujemy.
Jakie ma Pani pomysły na prowadzenie tego biura? Czy chce Pani wprowadzić jakieś nowe rozwiązania, czy jednak chce Pani kontynuować te dotychczasowe działania?
Działania na rzecz ochrony konsumentów będą dalej kontynuowane. Ja tutaj nie ukrywam, że na pewno będę się wzorować na tych rozwiązaniach swojej poprzedniczki, które tutaj okazały się skuteczne. Natomiast no, będę się starała również utrzymać taki pozytywny wizerunek i odbiór biura przez konsumentów i skutecznie działać na ich rzecz. Także tu na pewno w tym zakresie nie przewiduję zmian. Natomiast myślę również o tym, żeby poszerzyć informacje, które znajdują się w Biuletynie Informacji Publicznej, o takie dodatkowe, jakieś praktyczne rady dla konsumentów, które mogą im ułatwić kontakty z przedsiębiorcami. To tak To bym chciała, że tak powiem, w najbliższym czasie wprowadzić. Natomiast jeżeli chodzi o samą organizację biura, no to na ten moment trudno mi coś powiedzieć, bo jesteśmy w takim wirze pracy, że na razie próbujemy się jakoś tutaj wszystkie dopasować, dograć, no a po jakimś czasie, że tak powiem, ocenię, czy są jakieś potrzeby ku temu, żeby jakieś zmiany wprowadzać, czy nie.
Jaworzno ma swoje sprawy, ale ważne wydarzenia dzieją się również w całej Polsce. Czas na informacje z kraju. Na polskich drogach codziennie ginie średnio 5 osób, a co trzecia ofiara wypadku to skutek nadmiernej prędkości. W 2024 roku życie straciło z tej przyczyny 638 osób, a ponad 26 tysięcy kierowców odebrano prawo jazdy za jazdę w mieście o ponad 50 km na godzinę szybciej niż pozwalają przepisy. Do większej rozwagi za kierownicą ma skłonić kampania PZU i policji Mistrzu zwolnij, która potrwa do końca września.
1896 ofiar śmiertelnych w ubiegłym roku na polskich drogach. To są liczby, które tak naprawdę mogą zmazać z mapy jedną małą miejscowość. Tak jakbyśmy w jednym dniu chcieli pochować prawie 1900 osób. Najczęstszą przyczyną wypadków jest nieustąpienie pierwszeństwa, ale niewątpliwie przekroczenie dozwolonej prędkości jest najbardziej śmiercionośne. 638 osób zginęło w ubiegłym roku na polskich drogach w wyniku właśnie niedostosowania prędkości. Czyli przekładając to na liczbę wszystkich ofiar śmiertelnych z ubiegłego roku, co trzecia ofiara śmiertelna na drogach to jest wynik niedostosowania prędkości.
Ponieważ Polacy uważają, że jeżdżą bardzo dobrze i że są mistrzami kierownicy, my staramy się nieco te stereotypy zmienić, bo tak naprawdę nie czujemy się bezpiecznie na polskich drogach.
Celem naszej kampanii pod hasłem Mistrzu zwolnij jest propagowanie bezpieczeństwa w ruchu drogowym. PZU już od wielu, wielu lat jest zaangażowane w ten temat. Spoty tej kampanii będą emitowane oczywiście w telewizji, ale też w kinach w całej Polsce, w przestrzeni internetowej, w social mediach.
Mistrzowie kierownicy potrafią zabić na polskich drogach 5 osób dziennie. Mistrzu, zwolnij.
Zaplanowaliśmy też bardzo dużo akcji niestandardowych. Są to konkursy, w których nagrodą jest nauka bezpiecznej jazdy na specjalnym torze samochodowym. Zaplanowaliśmy także przejazd po ulicach Warszawy i okolicznych miast, tak zwanego safety cara. To jest taki samochód, który jest oznaczony logotypem naszej akcji, który jeździ w sposób absolutnie zgodny ze wszystkimi przepisami. On wyświetla także prędkość, z którą jedzie. Jest to zawsze prędkość oczywiście taka, jak powinna być, właśnie po to, żeby uświadomić kierowcom, Ile tak naprawdę wynosi te 50 km na godzinę w obszarze zabudowanym?
Kampania Mistrzu Zwolnij ma specjalny znaczek, specjalne logo właśnie z tą prośbą, z tą deklaracją Mistrzu Zwolnij. I wyprodukowaliśmy 1 milion naklejek, które nie są zwykłymi gadżetami. One mają za zadanie być właśnie prośbą, ale zarazem deklaracją przystąpienia do takiej społeczności ludzi, którzy jeżdżą bezpiecznie. Więc bardzo byśmy chcieli, żeby te naklejki znalazły się na samochodach polskich kierowców i żeby przypominały samym kierowcom i innym uczestnikom ruchu drogowego, że prawdziwe mistrzostwo to jeżdżenie zgodnie z przepisami i zgodnie z przepisową prędkością.
Dzisiejsze wydanie Jaworexpressu dobiegło końca. Dziękuję za uwagę, życzę Państwu udanego wieczoru i zapraszam na jutrzejsze wiadomości, w których podsumujemy mijający tydzień. Do zobaczenia!